Dzień dobry. Dzisiaj przedstawię Państwu mój kolejny projekt. Jest to przyczepka samochodowa typu tandem. Przyczepa posiada dwie osie osadzone na resorach piórowych wzmocnionych. Osie wykonałem z piast od Fiata Uno oraz rur grubościennych. Nawiasem mówiąc, każdemu, kto chciałby wykonać takie osie we własnym zakresie, polecam piasty od Fiata Uno, ponieważ chyba jako jedyne zakończone są okrągłym, centra, centrycznym elementem, który idealnie wpasowuje się w rurę. Dzięki temu można stosunkowo tanio zrobić sobie hamowalną oś do przyczepki. Moja przyczepka posiada obydwie osie hamowalne. Osie posiadają dodatkowo amortyzatory. Przyczepkę wyposażyłem w felgi piętnastocalowe ze stopów lekkich, wzór fabryczny Opla. Stylistycznie nawiązują do felg samochodu osobowego. Przyczepkę wyposażyłem w hamulec najazdowy firmy alko, przeznaczony do przyczep o całkowitej masie tysiąc sześćset kilogramów, hamujący jednocześnie na cztery koła. Podczas hamowania samochodu siła bezwładności przyczepki uruchamia mechanizm hamulca, który za pomocą linek blokuje szczęki hamulcowe. Do hamulca dorobiłem specjalną blokadę umożliwiającą cofanie przyczepki. Po włączeniu blokady hamulec nie działa przy cofaniu przyczepki. W przyszłości przymierzam się do przerobienia hamulca w ten sposób, aby mechanizm hamulca działał na hydrauliczną pompę hamulcową, która poprzez przewody hydrauliczne wymusi działanie szczęk hamulcowych. Przyczepę wyposażyłem w autonomiczne koło podporowe mojego projektu.
Podpora posiada dwa koła czterocalowe ze stopów lekkich. Wzór stylistycznie również nawiązuje do felg samochodu. Opony posiadają specjalny bieżnik ułatwiający poruszanie się w trudnym terenie. Koła podporowe wyposażono w funkcję mowera, to znaczy posiadają autonomiczny napęd dwunastowoltowy umożliwiający manewrowanie przyczepą na parkingu bez użycia samochodu. Przyczepa może poruszać się z prędkością ośmiu metrów na minutę. Przyczepa posiada odrębny autonomiczny akumulator dwunastowoltowy czterdzieści amperogodzin, który napędza silnik elektryczny. Silnik, jaki użyłem, to silnik wspomagania kierownicy z samochodu Toyota. Silnik taki charakteryzuje się tym, że pobór prądu zależy w dużej mierze od obciążenia. Podczas jazdy pustą przyczepką pobór prądu, jak zmierzyłem, wynosi około czterech amperów. Ale po załadowaniu na przyczepkę traktorka kosiarki silnik pobiera już prąd rzędu trzystu amperów. Podczas jazdy do przodu automatycznie uruchamiana jest lampa L E D oświetlająca teren przed mowerem. Znacznie to ułatwia poruszanie się przyczepą po zmroku. W przypadku gdyby zabrakło prądu w akumulatorze, przyczepkę można manewrować, przyczepką można manewrować za pomocą drugiego alternatywnego napędu przy pomocy korby. Do tego awaryjnego napędu wykorzystałem części z kolumny kierowniczej Fiata Punto oraz z maszynki do mielenia mięsa.
Przyczepka posiada dopuszczalną masę całkowitą siedemset pięćdziesiąt kilogramów. Oczywiście parametry techniczne przyczepy pozwoliłyby na przewóz znacznie cięższych ładunków. Skrzynia ładunkowa posiada wymiary dwieście centymetrów razy sto dziesięć centymetrów. Wysokość zabudowy wynosi sto piętnaście centymetrów. Aby umożliwić przewożenie wyższych przedmiotów, wykonałem pneumatycznie podnoszoną zabudowę przyczepy. Maksymalnie wysokość zabudowy może się zwiększyć o czterdzieści pięć centymetrów.
System ten składa się z siłowników gazowych, które zostały umieszczone w słupkach zabudowy oraz dwóch linek umieszczonych z przodu i z tyłu przyczepki. Jednokrotne pociągnięcie linek powoduje automatyczne podniesienie zabudowy o piętnaście centymetrów. Kolejne pociągnięcie linek powoduje podniesienie zabudowy o następne piętnaście centymetrów. Dzięki temu zabudowę można podnieść o piętnaście, trzydzieści lub czterdzieści pięć centymetrów, w zależności od potrzeb. Przyczepka posiada oświetlenie wnętrza. Mamy tutaj lampę L E D o długości łącznie czterech metrów. Lampa automatycznie uruchamiana jest po zmroku za pomocą czujnika ruchu, a wyłącza się dwie minuty po ustaniu ruchu we wnętrzu. Jest to idealne rozwiązanie ułatwiające załadunek przyczepy po zmroku. Przyczepkę wyposażyłem w chromowane relingi dachowe. Do relingów tych dorobiłem bagażnik z profili zamkniętych z polerowanej stali nierdzewnej. Bagażnik ten pozwala w razie potrzeby przewieźć ponadgabarytowe przedmioty na dachu przyczepki. Przyczepę wyposażyłem w wysokiej jakości uchwyt dachowy do transportu dwóch rowerów firmy Dachlift Evolution. Bagażnik ten charakteryzuje się tym, że rowery przewożone są na dachu w pozycji leżącej. Dzięki zamocowaniu rowerów na dachu przyczepy w pozycji leżącej uzyskujemy niski punkt ciężkości, co z kolei pozwala zachować dobrą stabilność podczas jazdy. Przy pomocy odpowiednich prowadnic bagażnik zjeżdża z boku przyczepki, dzięki czemu mamy zapewniony szybki i łatwy montaż oraz wygodny załadunek w zasięgu ręki.
Przeprojektowałem i zamontowałem bagażnik rowerowy niemieckiego producenta Polchen, pozwalający przewieźć kolejne dodatkowe dwa rowery na tyle przyczepy. Ładowność tego bagażnika wynosi pięćdziesiąt kilogramów. Istnieje możliwość zamontowania na tym bagażniku ładunku innego niż rowery, na przykład kufra podróżnego. Bagażnik wykonałem tak, iż dzięki odpowiedniej regulacji możliwe jest także jego użytkowanie z podniesioną zabudową przyczepy w górę. Na pokładzie zamontowana jest automatyczna, bezprzewodowa, cyfrowa kamera cofania H D. Z chwilą włączenia biegu wstecznego w samochodzie włącza się kamera z samochodu, a następnie po włączeniu świateł przeciwmgielnych automatycznie przełącza się kamera z przyczepy, co znacznie ułatwia cofanie samochodem z przyczepą. Przyczepkę wyposażyłem w dodatkowe światło stopu typu L E D o długości jednego metra. Zabieg ten uznałem za konieczność, gdyż światła przyczepki umiejscowione są stosunkowo nisko, a co za tym idzie, mogą być słabo widoczne dla jadących zbyt blisko wysokich samochodów typu tir. Przyczepka posiada lampy obrysowe firmy Waś. Lampa L E D posiada funkcję światła białego, żółtego i czerwonego. I tak na przykład z chwilą uruchomienia migacza czerwona dotychczas obrysówka zmienia się w płynący żółty migacz. Przyczepę również wyposażyłem w autonomiczny, niezależny od samochodu alarm z czujnikiem ruchu, udaru i wstrząsu. Alarm sterowany jest pilotem. Dziękuję za uwagę. Bardzo proszę o komentarze. Zapraszam Państwa do subskrypcji mojego kanału, gdyż wkrótce przedstawię kolejne moje projekty.